Niebo się nie dzieli na wschód i zachód, na swoich i obcych. Jest jedno, jak serce, które kocha. Ziemia pod stopami płacze, a wiatr niesie wołanie, które rozbrzmiewa w sumieniach. Panie, ucz nas widzieć w drugim brata, nie wroga. Modlitwą kruszyć mury i ciszą leczyć hałas wojenny. Niebo się nie dzieli na wschód i zachód, na swoich i obcych. Jest jedno, jak serce, które kocha. Witajcie, bracia i siostry. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Modlitwa o pokój na świecie. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże miłości i pokoju, Ty, który stworzyłeś świat z harmonią i ładem, wejrzyj na ziemię poranioną przez wojny, nienawiść i lęk. Uczyń nasze serca źródłem pojednania. Rozpal w narodach pragnienie zgody i zrozumienia. Prowadź możnych tego świata drogą mądrości i dobra. Zechciej, Panie, obdarzyć świat Twoim świętym pokojem. Niech każde dziecko, każda matka, każdy starzec doświadczą ciszy, bezpieczeństwa i światła Twojej obecności. Amen. Pokój nie rodzi się z siły, lecz z miłości. Nie z broni, lecz z otwartego serca. Bracie, siostro, niech Bóg pokoju napełni Twoje serce ufnością. Niech Duch Święty prowadzi Cię drogą miłości. Niech Jezus Chrystus będzie Twoim pokojem. Dziś, jutro i na wieki. Amen. Wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, Panie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich. Niech się Tobą weselą wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Panie, rozlej pokój na ziemię pękniętą cierpieniem.
Na miasta pokryte gruzem, na dłonie zaciśnięte w gniewie, na serca zamknięte w lęku. Niech Twoje światło przeniknie noc, niech Twoje imię będzie schronieniem dla wszystkich bez domu, dla wszystkich bez nadziei. Panie, rozlej pokój na ziemię pękniętą cierpieniem. Panie, rozlej pokój na ziemię pękniętą cierpieniem. W moim sercu jest pokój, w moich słowach mieszka światło, w moich gestach buduję nowy świat. Bracie, siostro, jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, subskrybuj nasz kanał i kliknij polubienie, aby szerzyć dobro, pokój i modlitwę w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Udostępnij ten film, niech dotrze do serc gotowych na przemianę. Tam, gdzie modlitwa, tam nadzieja. Tam, gdzie pokój, tam Bóg mieszka. Światło nadziei rozlewa się cicho z dłoni modlących się serc. Niech Twoje słowo, Panie, będzie naszym przewodnikiem. Niech Twoje spojrzenie dotknie każdego cierpiącego. Ocal ten świat, bo w Tobie jego przyszłość i nasze ocalenie. Ocal ten świat, bo w Tobie jego przyszłość i nasze ocalenie. Niech pokój, o który wspólnie się modlimy, zamieszka w sercach ludzi na całym świecie. Amen.